szesnaście przecinek jeden procent w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego w stosunku do ubiegłego roku. To wynik e, inflacji. Rząd zapowiada przeróżne sposoby na walkę z inflacją. No, niemniej nie jest to odzwierciedleniem w żaden sposób rzeczywistości ze względu na fakt, że cały czas galopuje. Jak e, pan się na to zaopatruje? Jak, e, jakie są może pana prywatne prognozy, jeśli chodzi o inflację? No i w jaki sposób jej zapobiegać?
Co dokładnie stanie się z inflacją, to nikt nie wie. Z całą pewnością na początku przyszłego roku będziemy mieli proinflacyjne podwyżki cen energii, bo ono niestety jest już zupełnie oczywiste, że wzrosną. Do, dokłada się do tego polityka rządu, bo Rada Polityki Pieniężnej podnosi stopy procentowe, żeby zmniejszyć ilość pieniądza i tym samym zbić inflację, a w tym samym czasie rząd dokłada pieniędzy na rynek, wszystkie te dopłaty, zasiłki i tak dalej. I to są działania proinflacyjne, więc w tym momencie nie wiadomo, która siła tutaj przeważy i niestety R P P może być nawet zmuszona przez to do kolejnej podwyżki stóp procentowych. Co do inflacji nie jestem optymistą, ta inflacja bazowa już teraz jest około dziesięć procent, ona nie zależy od cen energii, co pokazuje, że wygląda to bardzo niedobrze i należy spodziewać się zarówno recesji, jak i wysokiej inflacji.
Jasne. I drugie pytanie, które chciałbym do pana skierować, będzie dotyczyło również bardzo gorącego tematu z ostatnich dni, a mianowicie deklaracji Prawa i Sprawiedliwości na temat reparacji wojennych. Chodzi oczywiście o reparacje od Niemiec za, za to, co działo się w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Prezes Kaczyński zapowiedział, że w raporcie zostało to wyliczone na sześć bilionów dwieście miliardów złotych, o ile dobrze kojarzę.
Są tylko dwie możliwości. Pierwsza, że tak jak za każdym wcześniejszym razem, jest to typowe zagranie na potrzeby wewnętrzne. PiS już nieraz wyciągał temat reparacji, być może znowu skończy się na tym i żadne kroki nie będą podjęte. Jeżeli jednak to nie jest na użytek wewnętrzny, tylko jest to element naszej rozgrywki z Niemcami, z Unią Europejską, to sami wiemy, jakie mamy różnice interesów z Niemcami, to bardzo chciałbym zobaczyć jakiś plan działań mający szansę się powieść, no bo nie ukrywajmy, Niemcy nie chcą nam zapłacić tych reparacji, w związku z czym nie zrobią tego, jeżeli ich do tego nie zmusimy. I chciałbym się dowiedzieć, jak rząd PiSu zamierza zmusić Niemcy do wypłaty nam tak olbrzymich reparacji.